W piątek punktualnie o 10 uczniowie Szkoły Podstawowej nr 5 przyłączyli się do ogólnopolskiej akcji czytania Jak nie czytam, jak czytam. W tym samym czasie uczniowie z całej Polski zebrali się w swoich szkołach lub poza nimi, aby wspólnie czytać ulubione książki. W akcję włączyły się również biblioteki. Taka inicjatywa spowodowała, że udało się ustanowić swego rodzaju rekord liczby osób czytających jednocześnie książki w Polsce. Głównymi celami akcji jest zwrócenie uwagi na diagnozowany przez coroczne badania Biblioteki Narodowej systematyczny spadek czytelnictwa wśród dorosłych Polaków i wykorzystanie masowej akcji do pokazania większej aktywności czytelniczej dzieci i młodzieży. Najnowszy sondaż wskazuje, że aż 63% Polaków w ogóle nie czyta książek. Tego rodzaju akcje mają uczyć czytania już od najmłodszych lat. Zebraliśmy się na boisku szkolnym i tak jak to jest w założeniach akcji, przez 10 minut dzieci czytały książki. Każdy przyniósł swoją książkę z domu, którą lubi, którą chętnie podzieliłby się z innymi dziećmi, powiedziała Małgorzata Harenza, wicedyrektor szkoły. W akcję włączyli się również rodzice i nauczyciele. Po 10 minutach czytania dzieci bawiły się wspólnie z Moniką Wójtowicz. W akcji udział wzięła oczywiście dyrekcja. Renata Karpeta przeczytała fragment książki zatytułowanej Koszmarny Karolek, koszmarny komplecik. Wśród placówek, które wzięły udział w akcji Jak nie czytam, jak czytam, zostaną rozlosowane nagrody. Szkoły, które wzięły udział w tym przedsięwzięciu, fotografowały akcję. Zdjęcia trafią do organizatorów.